Dzisiaj pokażemy Wam, jak działa zabezpieczenie różnicowo-prądowe firmy Doepke. Dźwignia jest trzystopniowa. Jeżeli wyłączamy ją sami, samoczynnie, to ona zjeżdża nam na pozycję zero. I teraz, żeby ją aktywować, to włączamy do góry. A teraz wyzwolę tą dźwignię przyciskiem test. Zobaczcie, co się stanie. Ona się ustawia w pozycji plus, w środku. I teraz, żeby ponownie ją aktywować, to musimy ją nacisnąć na sam dół i ponownie włączyć, ustawiając ją w pozycji na samą górę. To jest niewątpliwa zaleta tych różnicówek, ponieważ elektryk, podchodząc do takiej szafy, wie doskonale, czy to wyłączenie nastąpiło przez człowieka, czyli dźwignia będzie w pozycji zero, czy zostało wyzwolone przez jakieś spięcie w systemie i wtedy ona się ustawi na środku, na pozycji plus.